I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I, I, I'm hunting, looking for a come up. This is freaking awesome. Now, now I'm
Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. Wielka afera w internecie, a gdzie afera? Tam i my. Don't Kiss Me, Tadeusz Rydzyk, szybkie ręce. W dwa dni osiągnął pięćset tysięcy wyświetleń. Boże, jakim cudem? Zobaczmy.
Śląskiego, z Matki Bożej Strażniczki Wiary, Bedonia, Matki Królowej Polski, z Białej Podlaskiej, Świętego Antoniego,
Podobno Tadeusz nie lubi całowania po rękach. Nie znam Rydzyka osobiście, może faktycznie nie lubi całowania w rękę, może zwyczajnie ma je brudne. Każdy cię dotyka, przybija piątkę, a ty masz im dać całować się po rękach? Nie, książeczka powinna wystarczyć. Za co trzeba mu pogratulować? Tak, dba o zdrowie swoich wiernych, ale i za refleks, bo wielu próbowało.
z Matki Bożej Strażniczki z Białej Podlaskiej, Świętego Rocha, z Łodzi, tu kilka parafii
Udało się tylko jednemu. On już planował, on już wiedział, łapie za rękę i niech się dzieje wola Boża. Jaki zadowolony, my też gratulujemy. Popularność to to, co działa na wszystkich. Tych największych youtuberów wielu też chciałoby pocałować, z dupy w dupę, a abstrahujów. No właśnie, to może pozostańmy przy tych dłoniach.
i Poznania
Wracamy do tej serii wesel, które wam pokazałem, a teraz małe przypomnienie, co było za nami. Cyganie, Egipcjanie, Rosja. A teraz dzięki Marcie Nowak, która wysłała mi filmik, możecie odznaczyć na swojej liście, że widzieliście wesele chorwackie. Gdzie byli rodzice tego gościa?
Śląskiego.
No tak, jaki wiek, taka impreza. Faceta poniósł melanż, dosłownie. Nawet po tym wyładowaniu ma ochotę na więcej. Aż go nosi. Chociaż ja mu się nie dziwię, przy takiej muzyce chce się tańczyć, chce się szaleć, a twoja kobieta nie nadąża. Ten gest opamiętania przydałby się niektórym osobom. Przynajmniej przestaliby całować po rękach. Jak już jesteśmy przy imprezach, tak, powroty z nich są bardzo trudne. Nawet po dodaniu wzniosłej, pięknej muzyki wiemy, co się stanie. Najważniejsza rzecz to liczyć na przyjaciela, który pięknym gestem otworzy ci drzwi, abyś ty mógł polecieć na zasłużony sen.
Bawcie się jak chcecie, bawcie się z kim chcecie i wszystko nagrywajcie, bo bez tych filmików internet byłby nudny. To by było na tyle w tym poszukiwaczu. Jeżeli chcesz zobaczyć pełne filmiki, masz je w opisie na dole. Jeżeli Ci się podobało, oceń, to dla mnie bardzo ważne. Skomentuj, podziel się ze znajomymi, a najlepiej subskrybuj. My się widzimy już za tydzień i codziennie na Facebooku. Hej! To by było w tym poszukiwaczu to wszystko. <laughs> To by było na tyle w tym poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was cztery filmiki. No, teraz już miałem z sześć. Sam nagrywam i sam muszę klapnąć.